Cześć!
Cześć!
Tu Binka.
Paprodziad.
I Peri.
W audycji Kupa Chrustu.
Kupa Chrustu.
I na nowe obyczaje otwiera wodnika era, wodnika era.
Większość z Was zapewne dobrze Włodka Dembowskiego, zwanego Paprodziadem, zna. Włodek niegdyś był liderem znanego zespołu Wonky One, obecnie artysta solowy współpracujący z takimi muzykami jak Góral, Pęczak czy też Bilon.
Ja chyba dodam, że tutaj paprodziad to jest taka marka, że to po prostu paprodziad słynie z bycia paprodziadem. <laughs> Czyż nie?
O!
<laughs> Słuchajcie, nie ma przypadków. Włodek jest tutaj z nami, bo kombinujemy, knujemy niecnie coś razem zrobić. Znaczy my się dołączymy do festiwalu Kazimiernikejszyn.
Teraz będzie 10. edycja jubileuszowa, tak więc będzie dużo różnych super atrakcji. Oczywiście w Kazimierzu Dolnym między 12 a 16 lipca.
My nie byłyśmy nigdy na Kazimiernikejszyn, przyznajemy się, ale od razu <clears throat> wskakujemy na sam rynek z naszym butikiem Ufology, no i kombinujemy tam niezłe atrakcje. Plan jest taki, żeby roztoczyć czerwony dywan i uczestników <laughs> zaprosić do mierzenia i zmierzenia się z pewnymi kosmicznymi wyzwaniami, również filozoficznymi, bo jako Kupa Chrustu przyprowadzimy sondę i jest też akcja muzyczna.
Zapraszamy, zachęcamy każdego, kto jest DJ-em albo ma takie ambicje czy marzenia. Jeżeli chce zaprezentować swój set DJ-ski, to będzie można na stoisku Kupy Chrustu Ufology sobie się podłączyć do sprzętu i tam zaprosić ekipę i zorganizować imprezę własną na rynku, na czerwonym dywanie wśród tak szałowych okoliczności mody i architektury. Kazimiernikejszyn słynie z tego, że jest mnóstwo przygód, mnóstwo różnych ciekawych zdarzeń. Praktycznie całe miasteczko zamienia się w taką planszę do gry, w taką makietę festiwalową.
Gdzie nie pójdziesz, tam coś się dzieje, tam spotykasz ludzi, którzy chłoną sobie tę atmosferę, która tam się dzieje. Festiwal zyskał sobie miano takiego bardzo przyjacielskiego, rodzinnego. Dużo tam jest przytulania. Przechodzisz i masz wrażenie, że wszyscy to twoja rodzina. Festiwal jest otwarty dla wszystkich osób, niezależnie od tego, z jakiej to jest planety. Po drugie jest osadzony w przepięknej scenerii Kazimierza Dolnego, który sam w sobie jest ewenementem, kolonią artystyczną.
Mhm.
Słynie na całym świecie z tego, że sprzyja takim doznaniom artystycznym, filozoficznym, przyrodniczym. Jest położony do tego w Parku Krajobrazowym, tysiąca wąwozów, lessowa kraina, tak więc też staramy się eksplorować w czasie festiwalu i ja między innymi prowadzę autorską atrakcję, konkurencję, canyoning, czyli zbieganie pod górkę. Wiele osób przychodzi poturlać się po prostu wąwozem. Jest tam jeden taki obok przystanku Korzeniowa, taki idealny, taki już nasz trochę, można powiedzieć, amfiteatr do tej konkurencji.
Jakieś treningi zalecasz przed?
Czerpać frajdę z tego, że jest się coraz bardziej brudnym. Tam po chwili już wręcz zaczyna być odwrotnie, że jak właśnie nie jesteś umorusany, to znaczy, że coś jest z tobą,
No to podejrzane. <laughs>
To taka miniaturowa wersja festiwalu Holi z Indii, gdzie się wszyscy proszkami kolorowymi obsypują.
coś jest z tobą nie tak. Proszki też od początku nam towarzyszą, też te kolorowe obsypywanki są z nami na strefie Rakieta, gdzie się wydarzają przeróżnego rodzaju atrakcje od takich freakowych jak bumperbole, czy durniej, który przeprowadza Mariusz Kałamaga, po różnego rodzaju masaże, sesje przytulaniowe, a także spotkania z prelegentami, czyli naszymi przegośćmi na różnego rodzaju tematy, od sasa do lasa, łącznie z takimi też rozwojowymi, świadomościowymi, które też zawsze w Kazimiernikejszyn były dla nas takim ważnym akcentem,
Tak? No to się można.
Mhm.
żeby właśnie próbować połączyć te światy. Jeden taki bardziej imprezowy, gdzie ktoś chce się przyjechać, wyszumieć, wyszaleć na koncertach, ale żeby przy okazji miał możliwość też w tej fajnej atmosferze, bo wiadomo, jak jest fajna atmosfera, to umysł lepiej chłonie, lepiej przyjmuje wiedzę, więc tam też ta dawka taka nie za bardzo nachalna, ale takiej wiedzy rozwojowej, świadomościowej też można sobie zaczerpnąć.
No i coś jeszcze powiem może o tych koncertach głównych, no bo to są gwiazdy, które jednak przyciągają większość naszej publiki. Kaśka Sochacka. Będzie Dubioza Kolektiv, będzie Fisze Made, Tworzywo,
Super.
Igor Walaszek, będzie Karaś Rogucki, Vito Bambino, będzie Nosowska Kasia, będzie Kazimierska Orkiestra Dziadowska, otwierała czwartkowy koncert, a sobotę otwieram ja z Pęczakiem, Jankiem.
Wow, świetnie. Cudownie, cudownie. Polsko.
No, bardzo to się ciekawie zapowiada.
Czuję, że to będą takie klimaty, jak w podstawówce tańczyło się wolne. <laughs> I jak wspomniałeś, że romantycznie, to sobie pomyślałam o tym, że to może być fajny pretekst do takiego bycia razem wszyscy. Ale też w parach, no.
No właśnie, na randkę, żeby się wybrać na ten festiwal.
Będziemy zachęcać, tak, do takiego doświadczenia.
Mhm.
Tam przy kilku piosenkach sprzyjają i nastrojowo, i przekazowo właśnie do takich wyczynów.
<laughs>
No to
To ekstremo, w tych czasach to już ekstrema, taniec w parach to może.
Ale taki przytulany.
Zwłaszcza na festiwalu, na koncercie. <laughs>
piękne. <laughs> Piękne. To mnie już przekonało po prostu. Ta wizja jak najbardziej. I to tarzanie się też mi się podoba w tych różnych mchach i jarach i innych papro <laughs> roślinkach. A właśnie a propos tych roślinek, mchów i papro, to ja się zawsze zastanawiałam, czy ty zawsze byłeś paprodziadem? Czy może wcześniej byłeś kimś innym na scenie?
Na scenie w życiu kiedyś dostałem od pani Machulskiej, jak chodziłem do ogniska teatralnego, pseudonim Dyzio, ponieważ nie mogła nade mną zapanować i ciągle jakieś numery wywijałem i powiedziała kiedyś mojej mamie, że dopóki mam w sobie tego Dyzia, no to nic ze mnie nie będzie.
I w życiu?
A potem ten Dyzio został nazwany chyba przez moich kolegów z Łąki One, kiedy się zespół rodził, to dostałem taki pseudonim Doktor Żwir i miałem być taką postacią, która się nagle pojawia na scenie, sieje spustoszenie, jest <laughs> groźny, drapieżny, tam wydarłem, wygłupiałem. W sumie nic innego wtedy nie za bardzo umiałem muzycznie, więc to była dla mnie idealna rola.
No to się rozwinąłeś.
Ale nie chciałem jednak być złą postacią, więc szybko przeistoczyłem się w księżula Sporysza. I po tej postaci został mi do tej pory mail, którego sobie nie zmieniam. Mam od tamtej pory tego maila. Jako księżul Sporysz nagrałem z Łąki One'em pierwszą płytę, a potem nastąpiła nasza pierwsza rozłąka. Zostałem usunięty karnie z zespołu na rok mniej więcej i nie, wtedy
Za poglądy?
Zadyzia.
za dyzia, tak. Okazało się, że jestem bardziej rock'n'rollowy niż ustawa przewiduje i tak, no i wróciłem już potem po roku jako paprodziad, troszkę odmieniony, z nowym nastawieniem.
Okej.
Przynajmniej próbowałem być już trochę inny i tak powoli, powoli ewoluowałem, by w końcu tym paprodziadem właściwym się stać po latach trudów.
No.
<laughs>
<laughs> Rozumiem, że to doświadczenie i różne wnioski z tej metamorfozy wyniknęły. Czy tego można się nauczyć w Akademii Paprodziada?
Oczywiście, że tak, tylko w takiej bardziej już klarownej wersji, ponieważ mnie zajęło to dochodzenie do tego wiele lat.
Czym jest Akademia?
Zebrałem tę całą wiedzę, która mnie pomagała się stawać paprodziadem, mężczyzną, mężem, ojcem, mężem czynu. I zebrałem taką kwintesencję tego wszystkiego, tej wiedzy, tych ćwiczeń, które pomagają też, by to w sobie obudzić, by uwolnić te różne traumy, które blokują nam przepływy energetyczne. I to wszystko właśnie się odbywa na Akademii, którą od drugi rok już prowadzę. Teraz też mieliśmy pierwszy zlot w ogóle Akademii w górach. Przyjechało ponad 50 mężczyzn. Mieliśmy super wędrówki górskie, ale też i takie narady, taką debatę nad przyszłością świata, nad losami świata, tego jak się przygotowywać, jak się tutaj jednoczyć, jak się organizować.
Mhm.
Tak więc takie naprawdę konkretne działania. Nie to, że się spotyka 50 chłopów w schronisku i sobie piją piwko i się wygłupiają, tak jak to kiedyś bywało, tak, i trwonią czas i energię i pieniądze, tylko naprawdę takie konkretne dzieło.
Albo narzekają.
No, <laughs> była dobra anegdota, bo podczas jednej z wędrówek doszliśmy do czeskiego schroniska i kiedy tam wparowaliśmy w 50, no to tam pani w schronisku od razu z taką miną zblazowaną stanęła za kranem z browarem.
Mhm.
Polacy przyszli, że trzeba będzie lać, nie? To ile? A my tam nie pijemy, nie? Ona nie mogła, 5 minut tam stała i nie docierało do niej w ogóle, co słyszy, nie? Zwłaszcza, że tam na tą akademię nie przyjeżdżają jacyś tam, wiesz, sami jacyś tam nawiedzeni odlotowcy, tylko normalne chłopy, takie jakby popatrzeć, tak, taka...
Czyli energia męska ruszyła i działa.
Tak, coś czuję, że to naprawdę Się zaczyna fajnie dziać. Zaczyna powstawać coś w rodzaju takiej potrzeby wewnętrznej, mody, nie wiem, jak to nazwać. Bo to
No właśnie, bo czym się różni uczestnictwo w kręgu męskim od takiego zwykłego spotkania z kumplami właśnie przy piwie?
ta akademia wygląda tak, że to są normalne warsztaty od czwartku do niedzieli.
Opowiedz.
Spotykamy się w takim ukrytym w górach nad strumieniem ośrodku, gdzie sobie właśnie opowiadamy, ćwiczymy, jest sporo wiedzy, teorii, tych ćwiczeń ustawieniowych, morsowanie w górskim potoku, sałenka, jest jeden szybki spacer też na najbliższy szczyt górski, nie chcę zdradzać lokalizacji, żeby jakąś tam trochę taką otoczkę tajemnicy w tym zostawić, więc tam kontakt z przyrodą też jest, żeby z tą wibracją źródłową się połączyć, ale głównie jest to po prostu nakierowane na to, by jak najwięcej o tej męskości sobie opowiedzieć z różnych tam, z różnej wiedzy, z różnych stron świata, jakieś wyłuskane wzorce, schematy, struktury, które przybliżają też z obserwacji przyrody, biologii, ponieważ ja często podkreślam, że to bycie, ta energia męska to nie jest ideologia, tylko biologia, to wynika z przyrody, z tego, że mamy te programy biologiczne, te źródłowe.
Czuję potencjał.
I potem, żeby do tego wrócić, no to też trzeba troszkę podłubać w sobie te wszystkie rzeczy, które powodują, że zatraciliśmy to, odnaleźć, przyjrzeć się temu i powoli, powoli za pomocą różnych ćwiczeń odblokowywać, przyglądać się tym miejscom, gdzie te węzły energetyczne, gdzie te okaleczenia, jeśli chodzi o te nasze zdolności w byciu tej energii męskiej, bo wiadomo, po tych wszystkich tarapatach, zwłaszcza wojennych, no to nie ma praktycznie tutaj, zwłaszcza na tych terenach, gdzie my żyjemy, rodów, które nie zostały jakoś mocno poturbowane przez te czasy wojenne, więc
O. Mhm. A potem jeszcze czasy komunizmu.
dokładnie, więc tam ta energia męska jest mocno, mocno oberwała, ale odgruzowuje się, odgruzowuje się.
Mhm.
Wymaga to sporego zaangażowania, zwłaszcza ten pierwszy krok, żeby się tam do tego, na to zdobyć, bywa trudny, bolesny, no bo to wiadomo, że to się może pozornie kojarzyć z jakimś tam czymś, co teoretycznie bardziej kobiety zajmują, tym samorozwojem, wiadomo, tym takim, że to są jakieś takie ckliwe, subtelne tematy. A to są jednak naprawdę ważne Ciężkie sprawy, z którymi mężczyźni powinni się umieć wziąć za bary.
Spotkać się z tym tematem, stanąć w oko w oko.
Tak, tak.
No tak.
Dla mnie to jest tak wzruszające, kiedy widzę naprawdę tylu mężczyzn, jeszcze sam pamiętając te czasy, kiedy w taki sposób, można powiedzieć, tradycyjny spędzałem czas po męsku, bo jak to wiadomo, nie napijesz się, to znaczy, że nie jesteś mężczyzną, a jeszcze jak na przykład chce ci się płakać, to już w ogóle.
Ojej, no to już mężczyźni nie płaczą.
Chyba że tam wiadomo, już dużo wódki się poleje, to wtedy tam się można i poprzytulać i popłakać.
Wtedy może. <laughs>
No a tutaj dzieją się takie rzeczy bez alkoholu, bez używek.
Narzekamy. Narzekamy na czasy, które, tak jak się patrzy z perspektywy historycznej, one wcale nie są gorsze, ale trzeba się w jakiś sposób ustawić do tego, co się dzieje, żeby jednak żyć szczęśliwie.
A to nie jest łatwe, gdy się żyje w świecie kobiet,
A tak, to prawda, to prawda.
ponieważ te wszystkie kobiety, które musiały przejąć pałeczki po swoich mężczyznach, którzy zginęli na wojnach, którzy wrócili poturbowani psychicznie i nie umieli już być tymi mężczyznami, bo albo byli w depresji, albo byli jakimiś despotami, tyranami, czy znowu gdzieś tam kolejni potomkowie, którzy stawali się coraz bardziej zniewieściali, grzeczni, to kobiety musiały przejąć pałeczkę, by to życie trwało dalej.
Mhm.
I to też teraz to szukanie tej równowagi pomiędzy energią męską i żeńską też jest jednym z ważnych aspektów, dlatego też sporo podczas warsztatów opowiadam o tym, jak dbać o te relacje i jak funkcjonować w ogóle w relacji, ponieważ to jest też, myślę, jeden z najważniejszych aspektów do tego, byśmy mogli realizować w pełni swoje potencjały tutaj na tym planie biologicznym.
Dokładnie. A powiedz mi, jakie w praktyce udało Ci się wprowadzić do Waszego życia codziennego sposoby, aby zachować swoją wolność? I każdy ze świadomych osób, które już odkrywają w sobie jakiś tam potencjał świadomościowy, widzą, że to, co system próbuje z nami wyprawiać, to jest nie do końca fair, więc przy czym system jest po prostu takim konstruktem, który tak będzie działał. I tutaj nie ma co na niego psioczyć, tylko po prostu trzeba umieć z nim zatańczyć.
Bardzo inspirowała nas zawsze Anastazja Władimira Megre do tego, by to robić. Dawała takie poczucie, że jest światełko w tunelu, że to wszystko można odbudować, że tylko trzeba mieć mocny obraz i nie dawać się tam zwodzić i odbierać sobie tej wiary systemowi, który też robi to po to, żeby nas na tej ścieżce umocnić. No a jak to robimy? No po prostu staramy się przyglądać, w jakim aspekcie możemy być bardziej niezależni. I tam, gdzie to jest możliwe, tam Tam staramy się po prostu tę niezależność uzyskiwać. Także powolutku, powolutku odłączać się od tego systemu, ale nie w taki sposób, że o, ty systemie straszny, teraz musimy cię spalić, tak, odcinamy się od ciebie.
<laughs> Zostawiamy cię.
Nie, nie, nie. Po prostu spokojnie, delikatnie, z wdzięcznością budujemy nowe, nie dajemy energii w ogóle na walkę z systemem, tylko ewentualnie czasem na to, by zadbać o to, by nam nie odebrano już tego, co się udało stworzyć.
Mhm. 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 No tak, granice trzeba też postawić w odpowiednim momencie.
I to tak, i to jest, myślę, ale to też trzeba robić jakoś tak ciągle z tą miłością, wiadomo, że wrogów należy miłować, no bo to tam każde zło to wołanie o miłość.
Mhm.
Dzięki temu w końcu się ludzie zmotywowali, poczuli, że już najwyższy czas faktycznie coś zrobić w tym temacie.
Mhm.
Między innymi właśnie na tym spotkaniu ostatnio zlocie Akademii był Kuba Kuśpit, który założył Stowarzyszenie Niezależnych Żołnierzy tam te 2 lata temu, kiedy się działy te różne rzeczy i on tam współpracował i z tymi niezależnymi lekarzami, i z nauczycielami, którzy też są za tym, żeby właśnie budować alternatywny jakiś system, nie walczyć z tamtym, tylko właśnie skoncentrować się na budowaniu i też tworzą takie braterstwo.
Mhm. Mhm.
Warto się przyjrzeć temu tematowi, które ma właśnie na celu łączenie ludzi, jednoczenie i szukanie rozwiązań potrzebnych do tego, by tworzyć taką społeczność, taką sieć ludzi, którzy chcą w taki sposób funkcjonować, już powolutku odłączając się od tego systemu na tyle, na ile to możliwe, bo wiadomo, że tak zupełnie no to się nie da rady, no bo za bardzo żeśmy już wyewoluowali przecież dzieci teraz niektóre to naprawdę myślą, że marchewki rosną w markecie, że się po prostu tam są, nie?
Mhm. Mhm. No tak. Mhm.
Stamtąd biorą, a pieniążki się biorą ze ściany tam z bankomatu i to wszystko już jest
Mhm. Mhm.
bardzo wynaturzone. No, to jest tak abstrakcyjny ten system już, że tylko najśmieszniejsze jest to, że tam ci, co w tym tkwią, tego nie widzą ciągle i to wręcz uważają to za jakiś tam cud ewolucji i jakiś mega po prostu największe dobro, jakie cywilizacyjne jakie osiągnięcie, prawda?
Mhm. Ale to też tak ma być.
I to całe zamieszanie też z tym prawem morskim i prawem naturalnym to też jest kolejny aspekt, który myślę, że też warto się temu przyglądać i by gdzieś tam też nie ze skrajności w skrajność nie wpadać, ale żeby Patrzeć, zainteresować się tym tematem i przez ten pryzmat patrzeć obserwować rzeczywistość, co tu tak naprawdę się wokół nas i z nami dzieje.
Mhm. Tak, tak. Mm.
Na szczęście właśnie też pojawia się coraz więcej jednak takich, którzy widzą już, że to jest ślepa uliczka, że ta edukacja na różnych poziomach, bo to w ogóle jest w sumie zasługa edukacji, która i jeśli chodzi o medycynę, i jeśli chodzi właśnie o prawo, czy też o jedzenie, o żywność, pozyskiwanie żywności, wpycha nas w tą taką, no, na skraj jakiejś przepaści, czy gdzieś tam do tego, by wytworzyć ten jakiś cyberkołchoz tutaj, gdzie wszyscy jemy po prostu jedną paszę, czy to z robaków, czy to już nie wiadomo, z jakiegoś tam sztucznego mięsa bez oczu.
Mhm. Mm.
Ważne, żeby to była tam jakaś tam jedno źródło pochodzenia i nikt inny już nie ma prawa do tego, by to robić. A do tego jest jeszcze to pasza, która gdzieś tam osłabia w nas te wszystkie nasze ludzkie, pierwotne moce, tę boską cząstkę w nas, po to, żebyśmy byli bardziej spolegliwi. Więc dbanie o to, by się też odpowiednio odżywiać, by to pożywienie miało pranę, żebyśmy nie byli wyprani i sprany.
Tak. O.
Jest bardzo istotne i po to też są te wszelkie kooperatywy no i powinniśmy po prostu bardzo na to zwracać uwagę.
Bo można tańczyć z systemem, nie?
Też taką modę stworzyć. Tak, to jest super, jak się człowiek już przestawi na to, że to zamiast grać w gry komputerowe, oglądać nie wiadomo jakie wiadomości, to po prostu sobie szperać.
Wszystko jest w zasięgu naszej ręki, tylko wystarczy tego poszukać. Hmm? <laughs>
<laughs> Jak ja już się cieszę na ten festiwal.
No ja też, ja też.
<laughs> No, jakby.
Ja już nas widzę tańczące przed namiotem Ufology.
Oj tak. To co, jedziecie z nami?
Na przytulanie, na taniec i na różne atrakcje <laughs> kazimiernikejszynowe. <laughs>
Też się nie mogę doczekać, bo czuję, że to będzie przy tworzeniu teraz tej edycji naprawdę dużo, dużo dobrej energii takiej się kumuluje, która tam potem owocuje zawsze. Jak tam już się uda to wszystko dopchnąć, bo tej organizacyjnych kwestii jest naprawdę dużo. Więc jak już się to uda to wszystko tam dopchnąć, to wtedy jak już tam się przenosimy do tej krainy, no to jest eksplozja endorfinów.
Tak, a dzieje się to właśnie podczas przytulania.
A zatem zapraszamy Was na przytulańce, na rozmowy, pewnie znowu niekończące się, długie, pod namiotem, pod scenami i na różnych łonach natury.
Do zobaczenia. Wszystkie namiary do Paprodziada znajdziecie pod filmem.
Tak, i informacje o festiwalu wkleimy w opisie pod filmem.
Tak.
I do Akademii.
Pa!
Pa!
<laughs>
Zatem, kochani, nie czekajcie i wpisujcie sobie do kalendarza Festiwal Kazimiernikejszyn od 12 do 15 lipca. Tam się widzimy. Już dla Was szykujemy piękne upcyklingowe unikaty. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie nasz kanał, żeby widywać się z nami częściej.